Moi drodzy, no to zaczynamy dzisiejszą grapaczkę. Ja tutaj e, odpaliłem sobie My Summer Car. Ja tylko jeszcze powiem dosłownie kilka, kilka słów do, od, odnośnie tego, w jakim buildzie jesteśmy. My Summer Car, słuchajcie, już od wielu lat jest rozwijaną grą, dalej jest w Early Accessie, dalej nie miała premiery, jeżeli ktoś ją tam mało śledził, czy tylko ją zna z moich poczynań. E, gra jest robiona dalej przez e, bodajże jedną, czy tam dwie osoby maksymalnie. E, jest to projekt niesamowicie, mm, można powiedzieć, ambitny. No i też bardzo skomplikowany pod względem mechaniki składania samochodu. Jak sama wskazuje, My Summer Car, czyli mój letni samochód. E, gra, gdzie jesteśmy młodzieńcem, który został zostawiony przez rodziców na wakacje, którzy wyjechali sobie. No i ma tak naprawdę do dyspozycji całą posiadłość, czyli swój dom e, od rodziców oraz samochód, który musiał złożyć. No i e, tutaj też jakieś nowe update'y są i tak dalej. To jest nasze mieszkanie. Jak widzicie, e, mamy, ja może was oprowadzę, e, dodano w update'cie takie obrazy, to są prawdopodobnie prawdziwe obrazy jakiegoś fińskiego, bo akcja się dzieje w Finlandii, jeżeli ktoś nie wie, fińskiego e, artysty. E, no i tu są jakieś malunki. Mamy telewizor, co prawda powinni tutaj grać grapaczkę, e, albo na przykład jak ktoś ma problem z zasypianiem, to stream od Jasia Soushibo. E, tutaj mamy nasz, e, tutaj mamy kom, komnatę, wiadomo, miłości, czyli sypialnia. E, Możemy sprawdzić, ile ważymy. Dosyć mało, pięćdziesiąt pięć kilogramów. Ciężka sprawa. E, Mamy kibel i moi drodzy, w kiblu oczywiście możemy siurać, bo w tej grze można siurać, ale co ciekawe, w grze się zapisuje stan gry właśnie w kiblu. Tutaj. Tutaj mamy mapę naszego miasta, nazywa się oto Periaravi. Tak samo jak nazywa się jezioro, nad którym leży ono. No i ogólnie to jest zbiór takich małych wiosek, które nad tym jeziorem się znajdują. No i wchodzimy do naszego pomieszczenia, w którym to mamy... Oczy... Oj, przepraszam. <laughs> To nie... Plakaty. O kurde! Co jest grane? Łazarski, wrocławski niszczyciel? O nie! Takie rzeczy tutaj. Słuchajcie, każdy miał swoje plakaty nad łóżkiem w tamtych latach. Jak widzimy po komputerze, nie są to lata zbyt młode. Eee, no, to jest też nasz komputer, możemy sobie go odpalić. I ten dźwięk wspaniały. No i oczywiście wpisujemy teraz, możemy usiąść i tam wpisać. Są dyskietki z grami, także możemy sobie zagrać, jakąś dyskieteczkę załadować i tak dalej. Moi drodzy, wpłaty! Team Rysiek, zapraszam wszystkich do wpłacania. Pamiętajcie, e, wchodzimy na wpłaty, zapraszamy. Ja tutaj oczywiście czytam to, e, a powiem tak, mało gdzie macie swojego rodzaju takie, e, można powiedzieć, na żywo czytanie takiego lektora, który przeczyta. Na przykład możecie pozdrowić jakąś dziewczynę, która wam się podoba, możecie sobie potem shota z tego zrobić. E, na przykład jakąś, no, ale wiecie, jak chcecie kogoś, jakąś dziewczynę wyrwać albo ogólnie no, zaskarbić sobie jej sympatię, To polecam tak przynajmniej celować w stówkę i, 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 i wyżej. Co dalej? Eee, co robimy, słuchajcie? Co robimy, co robimy, co robimy? A! No to no oczywiście co robimy, no wychodzimy, wychodzimy, tak? Eee, I to jest nasz samochód. Jak widzicie, to nie jest byle jaki samochód, bo mamy specjalną maskę na dzisiaj przygotowaną. Mamy specjalny grapaczkowóz. Zobaczcie. Mamy specjalną płachtę tutaj rozciągniętą. Także mamy grapaczkę i jest Pipo Blusz, proszę bardzo, Pipo Cute, czy nie wiem jak się nazywa ta, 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 ta dziewczynka, żabka. Ale mamy paczki, które pojadą oczywiście do, do rodzin najbardziej potrzebujących. Tutaj troszeczkę to tak wygląda prześwietlone, ale dlatego, że w tej grze światło tak niestety dziwnie działa. Jak zaraz wyjedziemy z tego garażu, to zobaczycie, że będzie wszystko... O, i Pipo Happy jest jeszcze tutaj, jak widzicie. Dobra, to co, moi drodzy, to ja wsiadam. To jest mój wóz, który zresztą cały poskładałem. Eee, musimy wsiąść. Cyk. No i dobra. <laughs> Rozwal się. Oż ty. Nie pisz takich rzeczy. Oj, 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 to jest niebezpieczne.
Aloitusta omaa toimintaa.
Uuu! Dobrze, ciomasta stóweczka.
Tälle laulu-uralle antaa vahva.
Lecimy, moi drodzy. Bo jeszcze jest coś takiego, nie wiem czy pamiętacie.
Mä, mä oon livemies. Mä oon livemies viimeisen päälle.
To jest obraz, który...
Mä oon ollut livemies lapsesta asti.
Ja sobie takie fullcam zrobię. To jest obraz, który był malowany, co prawda na wośp, ale go pokazuję tutaj, bo...
Ja se on semmonen juttu muuten. Katokko, esiintyjä syntyy, se esiintyy lapsesta asti.
Yy, no bo to jest taki, o, miłość.
Ja mä oon lapsesta asti ollut, älä hyppy alas, saatana.
Miłość. O, Kamila, serduszka na czacie.
En oo mitään my... Se on viime.
Spróbujemy rozkręcić na maksa. Nie jest to łatwe.
He-Man, minulla on voimaa! Kalaspa liekin, kylmä puhalsi. Sitten selän
Muszę teraz się skupić. Proszę mnie nie, proszę mi nie wpłacać żadnych tysięcy teraz.
eikä pesi. Tiedätkö mitä mikä on tär...
Bo się rozbiję. Jedziemy, jedziemy. Y, jesteśmy po prawej, mijamy lotnisko oraz taką małą mieścinę.
Se tarkoittaa viimeistä kesäkuuta.
No mikä kuu sä syntynyt?
Przystanek autobusowy. Ciśniemy pełną moc.
Kesäkuu, eli ensimmäisen päivä.
Teraz jedziemy już do Periarawi, do takiego centrum.
Joo.
Jak widzicie, mieszkamy na fińskiej wsi.
Se on viides.
E, praktycznie tu nic nie ma. Lewo, prawo, jak spojrzycie, zadupie. Oczywiście wyłączamy sobie, wychodzimy. No i co, moi drodzy? Zakurzmy sobie. Oczywiście w żadnym stopniu nie zachęcamy do palenia, bo jest to bardzo paskudny i szkodliwy nałóg, ale jest to gra komputerowa, przypomnę, bo muszę niektórym przypominać, bo niektórym się popieprzyły światy, z tego co słyszałem wczoraj w Blizzardzie. E, Nexus napisał, że mm, w ramach poprawności politycznej nawet zmieniają nazewnictwo i sposób zwracania się do orków, którzy mają zieloną skórę.
Yy, bo jest to niby rasistowskie, jak się mówi im zielonoskórzy czy coś. <laughs> No, także takie mamy, widzicie, no ciężka sprawa jest, ciężka sprawa, nawet z, ze światami fantasy. Dziękuję, Madex, pozdrawiam. Mówimy oczywiście o naszej... No, Mateusz powiedział i pan Jarek, że, że no za drogie są te paliwa, że trzeba... No i proszę. To jest nowa cena, to jest nowa propozycja, to są ceny. Mamy dziewięć osiem za cztery siedemdziesiąt, dieselek za trzy osiemdziesiąt i M P O, nie wiem teraz, czy to jest olej opałowy, czy to jest gaz, ale chyba olej opałowy, jeden siedemdziesiąt trzy. O, Nemerl! Bonkol Peta dowaliła się do walk kogutów w Far Cry sześć w grze, gdzie uśmierca się setki ludzi. No, słuchaj, dowalić się mogą, bo oni są do, do, do dowalania się, ale druga sprawa, czy powinna dana firma mm, reagować na takie dowalenie się, prawda? Czy powinna? Oczywiście popalamy sobie pa pa papieroska, bo to jest idealne miejsce na to i czas, żeby właśnie się zrelaksować. I oczywiście co robimy? Musimy ugasić w cieczy jakiejś, żeby nie podpaliło się, więc takiego peta po prostu wrzucamy do baku. I ugaszony, prawda, bo zmoczył się. O. Tak to ma być. I tak dalej, i tak dalej.
Nyt iso mies pysty pidättelemään yhtään pitempään.
Dobra, musimy coś kupić do picia, moi drodzy. Co możemy kupić do picia?
Voi helvetti.
No koledzy.
Minun pitäisi tuo pubi aukaista ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostaa.
Nic innego. Parówki, kiełbaski. Dobra, zapłaćmy za paliwo. Co? Tysiąc? Dobra. Bierzemy oczywiście wszystkie rzeczy, które są potrzebne.
No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei.
E, może podjedziemy tutaj samochodem, tak? Trochę bliżej. Zginąłem, ale przeżyłem. Super. Dobrze, że jednak... O, Lenrock, trzeba coś dać od siebie. No, to panie Lenrock, dobrze, dobrze. Akcja dyszka do dyszki. Dawać dyszki, dawać spam dyszek. Ja nie mogę brać udziału niestety w takich akcjach, bo bym wysyłał z drugiego konta sobie w tle. Ale to jest dla was. O, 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 czekaj tylko, bo się zabiję zaraz. dziesięć złotych, dziękuję. Zaraz sprawdzę dokładnie, kto to był. Dobra. O kurde, zaraz, co jest? Maska nam odpadła z e, żabą.
Czekaj, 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 czekaj.
Voi kunpa yksi
Weźmy je.
Kutsumattomia vieraita.
Co tam ktoś wpłacił? Czekaj, bo ja już to muszę sprawdzić, to tam był dashboard.
Syyhypunkki on varsin ikävä elukka.
Marta wpłaciła dyszkę.
Tiedättehän sellaiset pikkuset, suorastaan mikroskooppiset öttiäiset, jonka naarat kaivautuvat ihoon ja munivat sinne munansa.
Oj, Marta, ty świntucho, dziękuję za dyszkę. E, widzę, że Team bonkol, znowu Marta dyszka. Fukacz Team bonkol, witam i pozdrawiam, pomagamy.
Eivätkä ne edes lupaa kysele.
Jest!
Kyllä se kuuluisi hyviin tapoihin ilmoittaa, jos meinaavat syöpyä kiinni sormen väliin tai ranteisiin tai polviin.
Namówiłem, teraz będą spamować. Macie dwadzieścia trzy minuty, żeby spamować do dziesiątej, bo o dziesiątej zamykają konkurs.
Tiede on nyt sen verran kehittynyt, että apteekista on saatavilla voide syyhypunkkia vastaan.
Powinniśmy otworzyć tą maskę teraz.
Hip hei, nyt loppuu kutina.
dziesięć od Marty, dziękujemy.
Mutta mitäs ohjeselostuksessa sanotaankaan?
To może dziesięć złotych przysiad, dwadzieścia oblizywanie mikrofonu, pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt złotych, pięć minut ze słuchawkami w ustach.
Kutina saattaa jatkua vielä kaksi kolme viikkoa hoidon jälkeen. Sivuvaikutukset, punoitus, ihottuma, ekseema.
Kurde, więc tak. Mogę zrobić za każdą dychę przysiad bez butli.
Masentavaa tekstiä. Tuohan kuulostaa kolmessa viikossa, niin olet jo kuollut ja madot syövät sinua sisältä päin haudassa.
Moim zdaniem powinien być taki cennik u takich baseniar. <laughs> Z dwie. Dobra. Marta. Dziękujemy oczywiście za dyszkę. Już za chwilę szlachetna paczka po raz kolejny połączy tysiące osób. Pomóżmy najbardziej. O, widzisz, wypastowane, dobrze. Dobra, jedziemy, słuchajcie, jedziemy do miasta, bo mamy piwa, to jest najważniejsze, bo ja to właśnie chciałem, nie? Uzyskać. Dobra, jedziemy. Nie wstydzimy się swojego ciała, prawda? O, Blender z Team bonkol! Nie kręć, dajesz dziesięć przysiadów, dobra. E, teraz, dobra, to teraz muszę dać dziesięć, jak dał stówę. Moi drodzy, people off. Dwa, trzy, cztery. Dobra, już. Zadyszka? Nie, nie było. Marta, o, widzę, dobrze, spamujcie, spamujcie, ja potem zliczę te dodatkowe przysiady. Siup. Ty! Bonkol T V! Jesteśmy pierwsi na miejscu zdarzenia. Nie! Kurde. Dziękuję, Marta, ale... Co jest grane? Moment, bo muszę wstać. Ha, coś ty zrobił, człowieku? Pijany jesteś, to jedź już do domu. Spadaj stąd. Słuchajcie, sprawa jest następująca i niecierpiąca zwłoki. E, osiem minut, wyskakuj z dyszki. To mówi, że jak ktoś... O! Nanek, dziękuję bardzo. Team bonkol, siema, pozdrów Niklausa, to mocie nas poła. Ja, dobra, fajnie, dzięki, synek, pozdrawiam, pozdrawiam, fajnie, synka, poczochram go, dobrze, dobrze, Nanek, dziękujemy. Moi drodzy, people off na czacie, serduszka, tak jest. Coś.
Ja nic nie obiecałam, Marta, również pozdrawiam, okej. Bo ja mam od mojego dziadka e, z dawnych czasów, w sumie nie wiem dlaczego on to miał. Bardzo fajna i się pytałem, co mogę robić z tym czymś. I mogę, można live streamować. sto złotych na tym bonkol od Ficu, dziękuję bardzo. Jadę z paczkami. No co, biednym zabierzecie?
Kato, Kesselinperän Nassikka saanut muropaketista ajokortin.
Dobra, dmuchamy.
Kerrottiinko siinä paketin takana, miten puhalluskokeessa toimitaan? Normaalisti nappaisin näistä rikkeistä jo ajokortin pois, mutta kun on perstasku täynnä jo pois otettuja kortteja, niin kirjoitan sen sijaan sakon.
Bi... Po angielsku Radar Detection Traffic. Dobra, opłacone.
Ole hyvä.
pięć złotych! No jest, Sarmani zaczął pięknie. O, cudownie. Siema, My Summer. I kto wygrał, tego się dowiemy. Dowiemy się, tak? Kto tam wygrał, bo były dwa konkursy. Woohoo! Uciekamy. G T A bonkol, G T A Finlandia. Jadą, Pepidża. Gonią mnie, ale w lusterku ich nie widać. To jest policja widmo. Wykręciłem licznik. Wyszedł poza skalę. Dobra, skręcamy w prawo, skręcamy w prawo, skręcamy w prawo. O kurwa. Policja wylądowała tam. Dobrze i tak, dobrze. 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 <laughs> On... Wywrócili się i mi mandat jeszcze daje przez okno. Ja pie... Co on ma? Już? Skończyło się? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, cztery, trzydzieści cztery. Lecimy. Dwa, trzy, cztery, pięć, siedem na osiem na... Ej! Były wszystkie.